Jest rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Francję od dekady targa huragan burzliwych zmian. Te jednak nie prowadzą do niczego konkretnego. Gdy lud rozpoczynał Wielką Rewolucję Francuską, oczekiwał zdecydowanych rozwiązań. Miał dość podziałów społecznych, pogłębiającego się kryzysu gospodarczego i nieudolnych działań króla. Teraz króla nie ma. Nadeszły rządy dyrektoriatu. Dwie izby władzy ustawodawczej, Radę Pięciuset i Radę Starszych, wyłania się poprzez wybory, lecz nie powszechne, bo obowiązujący cenzus majątkowy znacznie zawęża grono uprawnionych do głosu. Następnie obie rady wybierają pięciu dyrektorów stanowiących władzę wykonawczą. Ale co z tego, ile jest izb, jak wybiera się dyrektorów i że to stanowisko ma taką, a nie inną nazwę? Liczy się tylko jedno. Nadal panuje chaos. Dyrektoriat jest skorumpowany, nie radzi sobie z kryzysem ekonomicznym, a sytuacja zwykłych ludzi nieustannie się pogarsza. I to właśnie dlatego dochodzi do kolejnego przewrotu politycznego, w którym władzę przejmuje bohater tego odcinka, Napoleon Bonaparte. Postać Napoleona można by analizować przez kilka godzin, przechodząc szczegółowo przez wszystkie kampanie, docierając w zakamarki kształtującego osobowość dzieciństwa, obserwując zawrotne tempo rozwoju kariery i zagłębiając się w długą listę nowatorskich reform. Mój dzisiejszy film nie jest, a nawet nie próbuje być, próbą przedstawienia wszystkich faktów z życia Napoleona. Nie prześledzę każdego ruchu cesarza i nie zatrzymam się przy każdej stoczonej bitwie, których notabene było aż sześćdziesiąt. Zamiast tego przedstawię wam tę postać w lżejszej formie. Nie obejdzie się bez ciekawostek i fascynujących wydarzeń, które pokażą, jak niesamowitym człowiekiem był Napoleon. Zapraszam więc do obejrzenia materiału, z którego dowiecie się, jak drobny szlachcic został wyniesiony na cesarski tron, dlaczego spadł z niego z hukiem i czy na wyspie Świętej Heleny mogło dojść do tajemniczego otrucia. Napoleon Bonaparte urodził się w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku w skromnej szlacheckiej rodzinie zamieszkującej Korsykę. Ta uboga wyspa na Morzu Śródziemnym była wtedy pod francuską kontrolą. Korsykańskie pochodzenie Napoleona, jak również jego włoskie korzenie, stały się w przyszłości źródłem uprzedzeń. Gdy w tysiąc osiemset czwartym roku Senat wysunął propozycję mianowania Bonapartego cesarzem, jeden z hrabiów wykrzyczał: Co? Zgodzicie się oddać nasz kraj człowiekowi pochodzenia tak haniebnego, że Rzymianie nie chcieli ich mieć za niewolników?
Ale nie uprzedzajmy faktów. Chłopiec otrzymał imię noszone przez licznych przodków rodziny Bonaparte, oznaczające most wiszący na rzece. Miał zapewne szczęśliwe dzieciństwo, upływające na zabawach z licznymi kuzynami i gonitwach na świeżym powietrzu. Ta beztroska nie mogła jednak trwać wiecznie. W wieku dziewięciu lat wyjechał do Francji, by uczyć się w Wojskowej Akademii w Brienne. Później trafił zaś do paryskiej uczelni wojskowej, która zupełnie nie spełniła jego oczekiwań. Niemal luksusowe warunki odbiegały daleko od surowego trybu życia w koszarach, a kadetom usługiwali lokaje. Wprawdzie atmosfera go rozczarowała, lecz skończenie elitarnej szkoły w stolicy było przepustką do obiecującej kariery. To też uczył się pilnie. Po zdaniu ostatnich egzaminów w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku otrzymał stopień podporucznika i dostał skierowanie do jednego z pułków. Pierwszym większym sukcesem wojskowym Napoleon wykazał się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku podczas oblężenia Toulonu, miasta i portu nad Morzem Śródziemnym. Obsadził wtedy tuzinem baterii artyleryjskich i setką dział wzgórze, z którego przeprowadzono skuteczny atak. Swoją postawą zasłużył wtedy na awans. Dwa lata później objął dowództwo nad wojskami walczącymi z oddziałami austriackimi w północnej Italii. Podobno gdy się o tym dowiedział, zakupił wszystkie dostępne mapy Włoch oraz poświęcone im książki i przez tydzień praktycznie bez przerwy studiował je w swoim gabinecie. Mniej więcej w tamtym czasie zmienił też stan cywilny oraz brzmienie i pisownię własnego nazwiska na bardziej francuskie. Kampania włoska pokazała, że Napoleon umie budować wokół siebie legendę. Nawet gdy potyczka nie była spektakularnym sukcesem, generał Bonaparte meldował dyrektoriatowi o ogromnych postępach. Tak było w przypadku bitwy pod Arcole, gdzie wyolbrzymił straty Austriaków, podkreślił bohaterską postawę własnych wojsk oraz zapewnił, że starcie zdecydowało o losach Włoch. Nie da się mu jednak odmówić, że cała kampania zakończyła się szeregiem zwycięstw, wzięciem ponad stu pięćdziesięciu tysięcy jeńców i zmuszeniem cesarza Austrii do zawarcia pokoju. Ale czy to usprawiedliwia naginanie prawdy? Następnie nadeszła kampania egipska. Po zajęciu Aleksandrii i odniesieniu zwycięstwa w bitwie pod piramidami, wojska francuskie wkroczyły do Kairu i opanowały cały kraj, lecz na krótko. Zarówno zajęcie Egiptu, jak i główny cel wyprawy, odcięcie Brytyjczyków od Indii, pokrzyżowała przegrana bitwa morska pod Abukirem. Po porażce Napoleon nie czekał na zakończenie kampanii i dalszy rozwój wypadków. Powrócił do Paryża, gdzie władza dyrektoriatu trzymała się już na cienkim włosku. Na miejscu wtajemniczono go w spisek księdza Emanuela Josepha Sieyesa. Z początku Bonaparte miał wspomóc go swoim autorytetem oraz oddziałami zbrojnymi. Ostatecznie jednak znalazł się wśród trójki konsulów, którym sterroryzowani wojskiem członkowie Rady Starszych i Rady Pięciuset powierzyli władzę. I szybko miało się okazać, że to właśnie ten konsul będzie wyznaczać od teraz historię Francji.
Bonaparte wiedział, że naród pragnie pokoju. Po zagarnięciu władzy wygłosił więc stosowną mowę. Po powrocie do Paryża zastałem podziały we wszystkich organach rządu. Panowało powszechne przekonanie, że konstytucja jest na wpół martwa i nie może ochronić wolności. Przedstawiciele wszystkich ugrupowań przychodzili do mnie kolejno, ujawniali swoje tajemne plany i zabiegali o moje poparcie. Ja jednak nie chciałem być człowiekiem żadnej frakcji. Dodał przy tym, że podjęte działania to wynik troski o jedność narodu. Jeszcze tego samego dnia stało się jasne, że Napoleon przyćmiewa pozostałych konsulów i to on będzie przewodniczyć trzyosobowemu gremium, dzierżąc tytuł pierwszego konsula. Sieyès, który wcześniej sam liczył na tę funkcję, miał podobno powiedzieć: on chce wszystko robić, wie jak wszystko robić i potrafi wszystko zrobić. W naszym ubolewania godnym położeniu powinniśmy mu się podporządkować, a nie tworzyć podziały, które doprowadziłyby do pewnej katastrofy. Czym zajął się pierwszy konsul Bonaparte? Przede wszystkim począł wprowadzać reformy, by podźwignąć państwo, które przez ostatnie lata pogrążało się w organizacyjnym chaosie. Budował przy okazji własną pozycję, a że miał ogromną determinację i charyzmę, to szybko zyskał poparcie. Działał szybko i dynamicznie, a nikt nie wchodził mu w drogę, nie hamował go ani wyraźnie się nie sprzeciwiał. Można więc powiedzieć, że koronacja na cesarza w tysiąc osiemset czwartym roku była tylko formalnością, bo w praktyce Napoleon posiadał już faktyczną władzę we Francji. W tym miejscu zauważę, że koronacja nastąpiła po przeprowadzeniu ogólnokrajowego plebiscytu. W oczy kłuje w nim jednak liczba dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent głosów na tak. Część wyników mogła zostać zafałszowana, a na postawę niektórych głosujących wpływał nacisk lub bierna obojętność. Mimo wszystko możemy przypuszczać, że większa część społeczeństwa nie miała raczej nic przeciwko awansowi władcy. I w ten oto sposób dochodzimy do naszej opowieści, do uroczystości odprawionej drugiego grudnia tysiąc osiemset czwartego roku w lodowato zimnej katedrze Notre Dame. Napoleon nałożył wtedy na swoje skronie cesarską koronę w obecności papieża i innych przemarzniętych do szpiku kości dostojników. Stał się oficjalnie cesarzem Francuzów. Dokładne omawianie wielkich bitew na czele z Marengo, Austerlitz, Jeną Auerstedt i Wagram rozciągnęłoby się w czasie tak, że o każdej z nich mógłby powstać osobny odcinek. Choć więc są one niezwykle ciekawe pod kątem taktycznym i stanowią ogromne sukcesy Napoleona, nie będę się nad nimi rozwodzić.
Najistotniejsze w całej karierze Bonapartego jest jednak to, że okazał się nie tylko dowódcą, ale i przywódcą, bo oprócz doskonałego kierowania armią potrafił przyciągnąć tłumy żołnierzy gotowych podążać za nim w najdalsze zakątki kontynentu. Do tego zawsze stawiał na swoim, umiał złamać ducha przeciwnika, zniweczyć jego opór, a później skłaniał go do utrwalenia w traktatach korzystnych dla siebie postanowień. Miał prostą, lecz skuteczną taktykę. Błyskawiczny atak, rozbicie przeciwnika stanowczym ciosem i zmuszenie go, by prosił o pokój. Ciągnące się przez lata wojny napoleońskie angażowały największe europejskie mocarstwa i zmieniały ich układ sił. Rozrosłe do siedmiuset pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium Francji zamieszkiwały aż osiemdziesiąt dwa miliony ludności. Przyłączone zostały między innymi Belgia, Holandia, Luksemburg, Piemont, Wenecja, Dalmacja czy prowincje bałkańskie. Do tego trzeba doliczyć również tereny bezpośrednio zależne, jak Królestwo Neapolu, Królestwo Włoch czy Księstwo Warszawskie. Bonaparte rysował na nowo mapę Europy, kształtując nowe państwa, decydując o losach narodów, zmieniając granice i osadzając władców na tronach. Jego wpływy rozciągały się od Morza Północnego do Półwyspu Apenińskiego i od Półwyspu Iberyjskiego aż po Niemen. A jak Napoleon dbał o rozwój swojego państwa? Wymienianie litanii reform mogłoby was zanudzić. Wspomnę więc tylko o wprowadzeniu obowiązku szkolnego dla obu płci i stanów, utworzeniu Banku Francji, zahamowaniu inflacji i zmniejszaniu bezrobocia poprzez organizowanie robót publicznych. Cesarz Francuzów odniósł też ogromny sukces w zakresie prawodawstwa. Bonaparte był niesamowicie dumny z wprowadzonego w tysiąc osiemset czwartym roku kodeksu cywilnego, choć oczywiście to nie on go redagował. Wiedział jednak, że gdyby nie jego zabiegi, to twór ten nigdy nie ujrzałby światła dziennego. Kodeks gwarantował wolność osobistą i wyznaniową, głosił równość wobec prawa i chronił własność prywatną, ustanawiając nietykalność majątku. Wprowadzał także swobodę działalności gospodarczej, co odegrało kluczową rolę w rozwoju wolnego rynku. Co jednak najważniejsze, kodeks porządkował prawo i ujednolicał przepisy, a to było w tamtym czasie Francji po prostu potrzebne. Zresztą na kodeksie cywilnym się nie skończyło, bo później spisano także kodeks karny i handlowy. Nie warto patrzeć tylko na blaski, bo można od nich oślepnąć. Rządy Napoleona miały przecież także ciemną stronę. Nie da się przemilczeć blokady kontynentalnej, która miała zaszkodzić brytyjskiej gospodarce, a ostatecznie pogłębiła kryzys w całej Europie. Natomiast o śmiałych poczynaniach cesarza do dziś pamiętają te narody, na których tereny wchodził z wielką pewnością siebie, ustanawiając własne rządy i naruszając suwerenność zamieszkałych tam ludów. Przyniósł całej Europie nie wyczekiwany spokój, a miecz.
Brutalnie potrafił rozprawić się także z każdym, kto byłby mu nieprzychylny. Ograniczył wolność słowa, rozbudował aparat terroru, a porządek zaprowadzał poprzez podległe armii oddziały żandarmerii. Z jednej strony niósł więc ideę wolności i równości, a z drugiej prowadził rządy twardej ręki, uciekając się do autorytaryzmu. Nawet najdoskonalszy aparat policyjny nie wyłapie jednak wszystkich wrogów cesarza. A do czego może to prowadzić? Przenieśmy się do jesieni roku tysiąc osiemset dwunastego. Wielka armia Napoleona maszeruje przez Rosję. Trzęsie się z zimna w letnich mundurach, przymiera głodem pośród śnieżnych zamieci, a do tego musi mierzyć się z niszczycielskimi najazdami kozaków. Natomiast w stolicy rozprawia się nie tyle o spektakularnych zwycięstwach, co spektakularnych stratach ponoszonych tysiące kilometrów od Paryża. Mieszkańcy zaczynają się też niepokoić, bo ostatnie wieści z cesarskiego frontu pochodzą sprzed prawie miesiąca. W deszczową noc z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego października do paryskich koszar przy ulicy Popincourt przybywa generał Lamotte. Przekazuje dowódcy paraliżującą wiadomość. Cesarz nie żyje. Chwilę później wiadomo już więcej. Zginął siódmego października pod murami Moskwy od kartacza. Zdaje się to niewiarygodne, ale przecież jego cesarska mość wobec kuli równa jest żołnierzowi piechoty. Tytuł, imię czy zasługi nie dają ochrony przed śmiercią na polu chwały. Co teraz? Generał Lamotte precyzuje. W nocy obradował Senat, jest nowy rząd. Nastąpią rokowania pokojowe, wycofanie z pola walki, będzie wolność prasy, amnestia więźniów politycznych, zmiany na stołkach obsiadanych dotąd przez zwolenników Napoleona. Wszystko się zmieni. Lamotte szybko wydaje dalsze rozkazy i zaczyna gromadzić oddziały. Musi poczynić niezbędne przygotowania, bo już niedługo generał Malet, członek nowego rządu, ogłosi Paryżanom wielkie nowiny. Tylko że Malet i Lamotte to ta sama osoba, a wszystko, co się teraz rozgrywa, to najbardziej udana próba zamachu przeciwko Napoleonowi. Claude François Malet był zagorzałym republikaninem. Mimo jawnego potępiania cesarza, kilku odsiadek i regularnych ucieczek z aresztu, nikt nie myślał, że stanowi poważne zagrożenie. A jednak to właśnie ten, blisko sześćdziesięcioletni mężczyzna, który z wyglądu sprawiał zapewne wrażenie sympatycznego dziadka, uknął plan, by uleczyć cierpiącą Francję z napoleońskiej tyranii. Widząc siebie jako nowego przywódcę wolnego i demokratycznego państwa, zgromadził kilku pomocników i spreparował całą tekę uchwał, odezw, rozkazów i instrukcji, a w dogodnym momencie przystąpił do akcji. Wystarczyło pokazać przygotowane wcześniej dokumenty odpowiedniemu dowódcy, a ten, widząc rozkaz napisany przez nieznane, lecz wyższe stopniem nazwisko, bez mrugnięcia okiem wykonywał polecenie. Dopiero po kilku godzinach ktoś nabrał podejrzeń i Maleta aresztowano jeszcze zanim wieści o śmierci cesarza przedostały się do opinii publicznej. W kilka dni później zdrajcę rozstrzelano.
Gdy szóstego listopada pod Michajłówką Napoleon dowiedział się o wyrosłym w centrum Paryża zamachu, zdumiał się. Oto jeden uciekinier z aresztu podstępem oszukał czołowych urzędników i wojskowych, nie dysponował setką zaufanych wspólników, nie miał siatki konspiratorów, wystarczyły mu jedynie fałszywe wieści o śmierci cesarza i stos tak samo fałszywych rozkazów. I to właśnie ten nieudany spisek skłonił Napoleona do opuszczenia swych wojsk i natychmiastowego powrotu do Francji. Wszak wypadało się teraz pokazać w stolicy, utwierdzić swą władzę i dopilnować porządku po wybuchłym zamieszaniu. Bo chociaż Malet nie dopiął swego, a jego działania szły zgodnie z planem ledwie kilka godzin, to ukazał Napoleonowi słabość jego rządu. A czy prób obalenia Bonapartego było więcej? Oczywiście, ponad trzydzieści. Choć nie wszystkie miały aż tak nieprawdopodobny przebieg, na przykład w tysiąc osiemsetnym roku próbowano wysadzić jego powóz, lecz pijany woźnica jechał nierównym torem tak szybko, że obserwator nie dał w porę umówionego znaku. Z kolei w tysiąc osiemset dziewiątym roku, podczas przyjmowania przez cesarza wojskowej parady w Schönbrunn, młody zamachowiec skrył nóż w rulonie petycji. Gdy przedzierał się przez tłum wykrzykując „Puśćcie mnie, to ogromnie ważne” i próbował podejść do Napoleona zbyt blisko, został aresztowany. Wróćmy jednak z powrotem do kampanii rosyjskiej. Nie zakończyła się ona powodzeniem, czego można było domyślić się chwilę temu, słysząc o odwrocie Wielkiej Armii. Kolejne wydarzenia miały okazać się nie lepsze, a to bardzo delikatnie powiedziane. Napoleon poniósł bowiem swoją największą klęskę w bitwie pod Lipskiem, zwaną również Bitwą Narodów. Kiedy zaś z końcem marca tysiąc osiemset czternastego roku pod naporem wojsk pruskich i rosyjskich skapitulował Paryż, cesarstwo runęło. Napoleon abdykował, zrzekł się tronu na rzecz Ludwika osiemnastego i przeniósł się na Elbę, wyspę na Morzu Śródziemnym położoną całkiem niedaleko jego rodzinnej Korsyki. To jednak nie był koniec Napoleona. Jeszcze nie. Bonaparte nie pozwolił Europie na długo o sobie zapomnieć. W marcu tysiąc osiemset piętnastego roku niespodziewanie opuścił Elbę i rozpoczął marsz na Paryż po utraconą władzę. Nadal cieszył się uznaniem i był uważany za bohatera. Wojsko masowo przechodziło na jego stronę, a stolica została opanowana bez walk. Napoleon wiedział, że ma mało czasu. Europejskie państwa nie miały zamiaru uznać go za władcę Francji, dlatego musiał je pokonać. Najlepiej było zaatakować armię pruską i angielską, zanim zdążą dotrzeć do nich posiłki z Austrii i Rosji. Początkowo wydawało się to możliwe, a Prusaków pokonano pod Ligny, plan legł jednak w gruzach pod Waterloo.
Decydujący moment tej bitwy nastąpił, gdy wojska pruskie przypuściły atak na skrzydło armii napoleońskiej, podczas gdy Francuzi rozbijali siły angielskie. Bonaparte abdykował po raz drugi i po raz drugi udał się na wyspę, tym razem Świętej Heleny. Życie pokazało mu, jak potrafi być przewrotne. Niegdyś trzymał w szachu Europę, a teraz stał się angielskim więźniem w areszcie domowym. Kolejne lata Napoleon spędził na zesłaniu, wiodąc spokojny żywot na otoczonej oceanem kamienistej wysepce. Nie było już wypraw po całej Europie, lecz areszt domowy w niewielkiej posiadłości. Nie było już spektakularnych bitew, zastąpiły je długie rozgrywki szachowe. Nie było też już tłumów porwanych charyzmą wodza, tylko stale pomniejszająca się garstka osób z najbliższego otoczenia. I to tam, na Świętej Helenie, piątego maja tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku, przeżywszy pięćdziesiąt jeden lat, Napoleon zmarł. Ale czy naturalnie? Do dziś niektórzy snują podejrzenia, jakoby władcę Francji otruto jedną z często wykorzystywanych w tamtym czasie trucizn – arszenikiem. Śmierć Bonapartego to jednak nie historia rodem z kryminału Agaty Christie. Prawdziwym winowajcą było słabnące z roku na rok zdrowie. Zabójcą Napoleona okazał się zatem nie sztylet zamachowca, nie wroga kula i nie przemycona w jedzeniu substancja. Prawdziwym zabójcą cesarza była choroba wrzodowa żołądka. Przyjrzyjmy się jeszcze temu, co Napoleon robił lub czego nie robił dla Polaków, bo nie da się ukryć, że to właśnie w Napoleonie Polacy widzieli szansę na odrodzenie się Rzeczypospolitej. Cesarz widział natomiast w Polakach przede wszystkim zdeterminowanych żołnierzy, których warto było mieć po swojej stronie. Zjednać mógł ich jednak tylko samą Polską. Łatwo przychodziły mu więc obietnice, które podsycały zapał Polaków i motywowały ich do wytrwałej walki. Polscy żołnierze byli zdolni do niebywałych poświęceń, byle tylko wydrzeć Polskę lub chociaż jej namiastkę z łap zaborców. Walczyli w Egipcie, w hiszpańskim wąwozie Somosierra, na terenie Rosji i Prus, w Bitwie Narodów pod Lipskiem i w bitwie pod Waterloo. Przeszli za Napoleonem całą Europę, wierni aż do ostatecznego upadku, bo nie opuszczała ich wiara, że ten człowiek jest ich wybawicielem. Tylko że w pierwszej kolejności Napoleon dbał o własne państwo. Gdy wymagała tego sytuacja, nie wahał się i zabezpieczał własne interesy, wycofując się z dawnych wcześniej obietnic. Bo czy miałby stawiać inny kraj ponad swój własny i poświęcać dobro Francji w imię Polski?
Na mocy pokoju tylżyckiego w tysiąc osiemset siódmym roku powstała wymarzona przez Polaków namiastka Polski, nazwana Księstwem Warszawskim. Dziwny to jednak twór, w którym prawo było francuskie, król saski, a wojsko polskie. Nic więc dziwnego, że księstwo nie zaspokoiło oczekiwań Polaków. Ten skrawek naszego państwa, powstały z ziem drugiego i trzeciego zaboru pruskiego i trwający w unii personalnej z Saksonią, nie mógł być Polską nawet z nazwy, gdy sprzeciwił się temu car. Do odzyskania własnego, niepodległego państwa wciąż było bardzo daleko. Na koniec przekonajmy się o tym, jak Napoleon umiał zapewnić sobie popularność wśród społeczeństwa. Rozumiał bowiem, że utrzymanie się na szczycie wymaga różnorodnych zabiegów, dzięki którym wkupi się w łaski ludu. Wiedział, że trzeba pokazać się z dobrej strony i sprawić, by ludzie ujrzeli swojego władcę takim, jakim chcą go zobaczyć. Gdyby Napoleon żył współcześnie, moglibyśmy pomyśleć sobie, że poznał taktyki P R-u, wykreował dobrą markę osobistą i postawił na solidną kampanię reklamową z wykorzystaniem nowoczesnych środków przekazu. A co dokładnie zrobił ten pan żyjący wszakże w dziewiętnastym wieku? Podczas wojen wysyłał specjalne biuletyny, w których oczywiście opisywano sukcesy posuwających się w przód wojsk jego armii. Odpowiednio zredagowane wieści były drukowane i rozwieszane po całej stolicy, by lud zapoznawał się z nimi na bieżąco, z czego na bieżąco w tamtych czasach oznaczało mniej więcej raz lub dwa razy w miesiącu, bo z taką częstotliwością posłańcy mogli dotrzeć z biuletynem z frontu. Ale nic nie budzi wyobraźni tak jak obraz. To malarze uwiecznili go na płótnie, zawsze dostojnego, budzącego respekt. Dzięki ich pracy do dziś możemy podziwiać Napoleona na czele wojsk, zagrzewającego żołnierzy do walk, i Napoleona stojącego w swym gabinecie, pochłoniętego działaniami na rzecz państwa. Odpowiednie przedstawienie wodza było sztuką oddziaływania na podświadomość odbiorców. Czasem jednak nie chodziło tylko o nadanie Napoleonowi ładniejszych rysów i eleganckiej pozy, a za pięknymi płótnami kryło się drugie dno. Jest tak w przypadku obrazu Zadżumieni w Jafie. Na pierwszym planie widać cesarza, który przykłada dłoń do chorego na dżumę, niczym Chrystus, jak gdyby jego dotyk miał odjąć nieszczęśnikowi chorobę. Prawdziwa historia nie jest za to ani trochę wzniosła. Gdy kilkudziesięciu żołnierzy z oddziału Napoleona leżało całkowicie wyczerpanych dżumą, ten upierał się, by podać im śmiertelną dawkę opium. Zabranie ich w dalszą drogę wiązałoby się przecież z narażeniem reszty armii na chorobę, a na to pozwolić nie mógł. Niektórzy zastanawiają się, czy to, co działo się w dziewiętnastowiecznej Francji, było bardziej kształtowaniem opinii publicznej, czy też propagandą. Jedno jest pewne, do utrzymania kultu cesarza zaprzęgnięto nie tylko prasę i obraz, lecz również książkę, poezję, teatr, religię, szkołę i uroczystości państwowe.
Napoleona każdy widzi inaczej. Nieustraszony wódz, genialny strateg, wyprzedzający czasy wizjoner, ofiara własnych ambicji, a może tyran wykrwawiający Europę. Możemy spoglądać na niego przez pryzmat sukcesów militarnych i nowatorskich reform, lecz tuż za nimi stoją krwawe ofiary wojny i despotyzm. Praktycznie niemożliwa jest jednoznaczna ocena jego osoby, szczególnie że musimy brać pod uwagę szerszy kontekst, bo myślenie o Napoleonie tak, jak mielibyśmy myśleć o kimś współczesnym, nie ma przecież sensu. Przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku rządził się innymi prawami, inne były realia polityczne, oczekiwania społeczne i sposoby utrzymywania się przy władzy. Bonaparte zaszedł na szczyt kierowany ambicją i żelaznym uporem. Pracował ciężko, reformując kraj i prowadząc go przez wir bitew, które zapewniły Francji hegemonię. Umiał zjednać sobie tłum i przejść do przodu, realizując śmiałe plany i bezwzględnie podporządkowując swej woli całe narody. A jego żądza sławy i podbojów powiększała się z każdym rokiem, bo przecież apetyt rośnie w miarę jedzenia. Czy jednak jego własne ambicje w pewnym momencie nie ściągnęły go na dno? Czy nie przegapił momentu, w którym powinien powiedzieć dość i przestać nakręcać machinę podbojów? Czy to nie znamienne, że ktoś, kto chciał zapisać się w historii jako wielki wódz, zawiódł oczekiwania zarówno Francuzów, jak i innych narodów, które widziały w nim Mesjasza niosącego upragnioną wolność? Dzięki i do zobaczenia w następnym materiale.